Rozmowa dnia w NiUS Radiu.
Dzień dobry Państwu, Błażej Szymański. Dziś gościem rozmów w NiUS Radiu jest Adam Zieliński, znany jako Łona. Cześć.
Dzień dobry Błażeju, dzień dobry Państwu.
Cześć Adamie. No i cóż, no Uniwersytet Szczeciński jest miejscem, od którego uwolnić się nie możesz w sumie.
Ani myślę.
<laughs> Tydzień temu koło naukowe Lexus zaprosiło cię o prawie przy kawie. Sympozjum na 40. urodziny w zeszłym roku. Teraz jesteś u nas. Czy rap wchodzi coraz bardziej na uniwersytety? Na
Wyznam ci, że jako, wiesz, jako absolwent Universitas Stetinensis i jako sympatyk tej uczelni życzyłbym sobie, żeby i to wspaniałe radio i wszystkie instytuty miały ciekawszych rozmówców niż ja, ale wiesz, to jest oczywiście, żartuję i bardzo mi miło, na każde takie zaproszenie zawsze, zawsze powiem tak.
Czyli rap wchodzi w uniwersytety.
Nie jestem pewien, wiesz, to wiesz, to sympozjum było ciekawe o tyle, że było zderzeniem świata akademickiego i świata rapu i wydaje mi się, że obie strony wyszły z tego żywe. I to jest, wiesz, ciekawe, żywe i bogatsze o jakieś takie, wiesz, influencje.
A ty jak wspominasz w ogóle studia na uniwersytecie?
Wiesz, no jak każdy porządny student, to ja nie do końca wszystko wspominam, prawda? Bo <laughs> też część przeleciała mi tak, wiesz, część wspomnień trudno mi odświeżyć sobie i jest to z całą pewnością usprawiedliwione okolicznościami, w których te zdarzenia, które mają być wspominane, następowały. No bo jednak życie studenckie w Szczecinie to jest bujne nie tylko od strony naukowej. Jestem przekonany, że na wszystkich wydziałach kwitnie życie naukowe i studenci prześcigają się w zdobywaniu wiedzy, ale również po, prawda, tych zajęciach no to kwitnie bujne życie towarzyskie. I ja to drugie wspominam głównie z tych studiów, no bo wiesz, no jak każdy student, no jak do jakiegoś przedmiotu byłem przymuszany, jak na przykład prawo karne, przymuszany w tym sensie, że byłem oblewany raz za razem i nie tyle komis zdałem, co drugi komis. Nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe jeszcze, ale wiem, że 4 razy zdawałem ten egzamin i naprawdę od tego czasu prawo karne jest mi bliższe.
Pamięć się trochę zatarła, ale myślę, że jako mieszkaniec Szczecina, ba, honorowy ambasador Szczecina, <laughs> możesz polecić właśnie młodym studentom, którzy rozpoczęli właśnie rok akademicki, jakieś fajne miejscówki w Szczecinie.
Jak to w prawie karnym. Tak. Wiesz, no to by wymagało ode mnie znajomości życia studenckiego, a ja nie jestem specjalnie biegły, wiesz, ja bym poszedł do City, ale czy dwudziestolatek teraz też pójdzie do City? Nie wiem, ale jak pójdzie, to dobrze trafi.
Zderzenie pokoleń.
Natomiast ja, jak wiesz, jest 23, to poszedłem do City, jak jest druga 30 albo trzecia 70, to bym poszedł do Hormona, ale jestem przekonany, mam nadzieję, że są już jakieś alternatywy o tej trzeciej w nocy wobec Hormona. Są? Błażeju, jak to jest? Jak twoja wiedza o nocnym życiu studenckim?
Moje życie studenckie bardzo kuleje przez przeprowadzkę na prawobrzeże niestety, <laughs> bo dojazd wieczorami bywa różny, aczkolwiek hormon zdaje się nadal żywy, ale jest, myślę, trochę.
Jasne. No to jak żyjesz na Prawobrzeżu, to masz okazję Porozmawiać z taksówkarzami, wiesz, to zawsze jest długi dystans jednak, to jest trochę inna rozmowa niż taka na krótkim dystansie.
Dokładnie, to jest dobra zapowiedź do przejścia do muzyki, ale zanim o projekcie TAXI, to jeszcze chciałbym na chwilę wrócić właśnie do śpiewnika domowego. Jak z perspektywy czasu wspominasz pomysł wydania go w czasie COVID-u, w czasie pandemii?
No wiesz, to przeceniasz moją i Webbera zapobiegliwość, że myśmy mieli taki pomysł. To jest tak, że COVID napadł nas w trakcie procesu wydawniczego. Ten bowiem proces to jest, wiesz, coś, co się zaczyna dużo wcześniej.
Mhm.
Nie wiem, czy pół roku wcześniej, czy rok wcześniej. Wydaje mi się, że coś koło tego, więc myśmy to sobie zaplanowali na ten moment i ten moment okazał się być no, jednym z ciekawszych momentów, jeżeli chodzi o prawie wszystkie aspekty życia, nie wyłączając wydawania muzyki. Więc wiesz, ja to teraz wspominam tak, że udało nam się z Andrzejem, a właściwie przede wszystkim Andrzejowi się udało, bo to on, na nim spoczywał większy ciężar organizacyjno-techniczno-logistyczno-ogarniaczy, że udało się jakoś przejść przez to z suchą nogą, jak na te bardzo niesprzyjające cyrkumstancje, które na nas napadły w związku z COVID-em. Koncerty też jakoś nam się udało nie zagrać miliarda live'ów, wiesz, bez publiczności, tylko jakoś nam się udawało zachować ten czynnik ludzki, czasami w bardzo, ja już to nie pamiętam, ale pewnie były jakieś limity takie, których musieliśmy dochowywać, nie wiem, 50 osób. I z tego wychodziły ciekawe wydarzenia, jak na przykład w popularnej taki koncert, chyba nawet promocyjny trochę, dla bardzo niewielkiej garstki osób, który był bardzo sympatycznym wydarzeniem muzyczno-towarzyskim.
A tak patrząc już po pandemii, bo dużo artystów mówi, że odczuli to, że ludzie byli głodni tych koncertów, tej sztuki. Ty też to czujesz?
No może raz, wiesz, było tak, że graliśmy we Wrocławiu nad znajomą skądinąd rzeką Odrą koncert i to był chyba pierwszy koncert taki na 600 osób, czy troszeczkę nawet więcej. I to było rzeczywiście szokujące, że ci wszyscy ludzie bez masek, przechadzający się, popijający piwko bądź inne jakieś tam spirytualia, jakby nic się nie stało. I to było jedno szokujące wydarzenie, a każde następne było już dla mnie naturalnym, wiesz, stanem rzeczy.
Ale odczułeś jakoś skutki tego COVID-u jako artysta, nie mówiąc oczywiście o portfelu, ale po prostu jakby, czy ciebie to mocno wymęczyło?
Nie pamiętam, wiesz, ale wiesz, nie odczułem specjalnie negatywnych skutków, poza, nie wiem, paroma covidami, które przeszedłem, utrata węchu, takie klasyczne jakieś sytuacje, ale też nie odnoszę wrażenia, żeby ludzkość wzbogacona wyszła z tego covidu o jakieś wielkie, wiesz, pomniki kultury. Nie wiem, czy ty spotkałeś się z jakąś płytą stworzoną w ramach tej izolacji.
Może to nam dało coś innego, ale na razie nie widzę rezultatów, jakichś oszałamiających rezultatów twórczych, wiesz, COVID-u.
No ja mogę ewentualnie do muzyki metalowej trochę się odnieść, bo ta muzyka jest mi na pewno zdecydowanie bliższa, że większe frekwencje na koncertach. To zauważam już na pierwszy rzut oka, stąd właśnie pytanie, czy to się odbija na rapie na przykład, nie?
Okej.
No bo to skoro muzyka metalowa naprawdę zaczęła zamykać kluby, to rodzi się pytanie, jak to wygląda w rapie.
Powiem ci wszystko, wiesz co, po tej jesieni, bo teraz, wiesz, będę przede mną parę koncertów i chętnie ci po nich opowiem, jak to wygląda właśnie.
No, mam nadzieję.
Jeżeli w ogóle można mówić, że te koncerty jesienią 2023 roku są koncertami po covidzie, bo to już dosyć dawno temu, prawda?
Tak, no już trochę minęło, ale wróćmy faktycznie też do tego projektu, bo to też myślę całkiem ciekawa sprawa. Projekt TAXI, kontynuacja projektu społeczno-artystycznego o poznańskich taksówkarzach, szósta edycja Off Opera, 2020 rok, trochę minęło. I jaki cel tobie w ogóle towarzyszył, gdy dołączyłeś do tego projektu? Jak to wszystko przebiegało?
Ja dołączyłem do tego projektu, zaproszony przez jego pomysłodawczynię Zuzannę Głowacką, z małpiej ciekawości. Byłem ciekaw, jak to jest być taksówkarzem, cóż tam oni ciekawego opowiedzą, jakie są, wiesz, cienie i blaski tej pracy. I to była chyba główna motywacja. A z czasem, chyba nawet trochę po tym projekcie, okazało się, że czy mnie olśniło, że taksówkarze dają mi wspaniały, wiesz, już nie tylko wokabularz, ale w ogóle całe narzędzia do opisywania rzeczywistości, współczesności, takie, których ja szukałem ewidentnie w polskim tego słowa znaczeniu i po prostu no, zachłysnąłem się tym. Nie?
Czyli w trio teoretycznie, bo praktycznie nawet trochę w kwartecie razem z organizatorką zrobiliście tę płytę, Łona Konieczny-Krupa oraz oczywiście pani Zuzanna Głowacka. I kiedy zrodził się, że tak powiem, pomysł, żeby to był faktycznie album?
Taki pomysł się nigdy nie zrodził. On podpełzał do nas przez bardzo długi okres. Podpełzał, podpełzał, aż podpełzł był. I, no bo wiesz, zrobiliśmy sobie piosenki po prostu w tym trio, no bo jednak za twórczą stronę tej płyty odpowiadają trzy osoby.
Tak.
Robiliśmy sobie te piosenki, mieliśmy jedną, później mieliśmy drugą, później mieliśmy trzecią i mniej więcej taki był stan naszego ducha, że oto robimy sobie muzykę, a nie realizujemy jakiś wielki plan z założeniem, że jesienią 23 roku wydamy album. Nic takiego nie było. Natomiast jak już pojawiło się tych piosenek, nie wiem, 5 czy 6 czy 7, no to pomyśleliśmy, cholera, to jest epka, albo nawet więcej, to jest płyta. Róbmy dalej, robimy. I robiliśmy, robiliśmy i zrobiliśmy. I nie ma jednego momentu, w którym można by powiedzieć o tym, że Oto robimy płytę. Natomiast jest jeden moment, o którym można powiedzieć, że wtedy zrodził się w ogóle ten skład osobowy, czyli koncert kończący ten projekt TAXI, bo myśmy się wtedy poznali właściwie na scenie, a jeżeli przed tym spotkaniem, to dosłownie na parę godzin. Więc to jest rezultat takiego zderzenia różnych energii twórczych, które można bardzo precyzyjnie wskazać na timeline'ie. I w tym sensie to jest jakiś tam wrzesień 20 roku.
To już jakiś czas. Też warto zaznaczyć, że wy jesteście z różnych rejonów Polski. Jak wam przebiegała ta współpraca?
Dobrze, wiesz, jak się okazuje, język polski ma uniwersalny charakter i pozwala, wiesz, dogadać się w różnych zakątkach, nawet z kimś, kto mieszka w Poznaniu, bo nie każdy poznaniak mówi, czy poznanianka mówi blubrami Starego Marycha. A zresztą co z nich za poznaniacy? Jedno z Pleszewa, drugie z Nowego Targu, trzecie z Lubelszczyzny.
Najbardziej poznański był Łona.
No, jeżeli to mierzyć korzeniami, tak, oczywiście.
Korzeniami, tak.
No to no nie, no bez problemu, wiesz, jakoś nam się udało znaleźć. Jeżeli chodzi o Koniecznego i Krupę, to oni mają wspaniałą wrażliwość muzyczną i są bardzo otwartymi osobami, bardzo elastycznymi w procesie twórczym, ale też nie tracącymi swojego charakteru. To jest tak, że oni naprawdę mają wizję muzyki, a równocześnie są otwarci na drugą wizję. Ta sprzeczność, prawda, jest niby nie do pogodzenia, a jednak tu się w tych dwóch przypadkach ludzkich udało i dlatego ta współpraca jest taka fajna. Dobrze się po prostu robi muzykę z tymi ludźmi.
A praca w formie online zapewne tutaj zawitała.
Bywała i taka, ale wiesz, w rapowym świecie to nie jest jakiś wyjątek, jakiś taki, nie wiem, wynalazek współczesnych czasów.
Mhm.
Przecież zawsze było tak. Nie wiem, jak myśmy to robili przed internetem, ale jakoś robiliśmy, że <laughs> te bity, wiesz, paczkę bitów producent wysyła internetą właśnie i wiesz, ty sobie to oglądasz i pracujesz. Ja tak mam, że oglądam i pracuję na tym własnym poletku i wracam z rezultatami już do nich. Więc oczywiście, że ta praca była trochę online'owa, ale no nie wiem, może przywykliśmy już do tego i przez ten COVID, i przez te wszystkie online'owe pracownicze sytuacje, że to nie jest jakieś niezwykłe, wiesz, ta praca zdalna. Ja nie wiem, w swojej pracy prawniczej też większość klientów mam w zupełnie innych ośrodkach miejskich niż innych niż Szczecin.
Płyta różnorodna, bo tak jak też lubisz powtarzać, Allah kocha różnorodność.
Gdyż kocha, tak mówi pismo.
Tak mówi pismo. Dużo refleksyjnych utworów, trochę wątek humorystyczny w kocyku, bym powiedział, tutaj wyczuwalny. A ciekawi mnie, czy w tych rozmowach z taksówkarzami poznałeś takie historie, które były wręcz mrożące, takie raczej bardziej negatywne.
Wiesz, to jest trochę taki temat, który zawsze jest takim słoniem w pokoju, że zawsze z Zuzanną, kiedy Zuzanna rozmawiała i ja jej towarzyszyłem przy tych rozmowach, chcieliśmy to pytanie postawić. Czy miał pan nóż przystawiony do szyi, czy był pan napadnięty, czy brał pan udział w jakichś Z niezwykłej sytuacji. I na ogół pewnie każdy ma jakąś tam jedną historię w swoim 30-letnim życiu taksówkarskim, ale ona nie ma nic wspólnego z tym krótkim filmem o zabijaniu, chociaż jedna osoba akurat miała dokładnie taką historię, ale wiesz, jak rozmawiasz z tymi ludźmi, to orientujesz się, że nie to jest istotą tego zawodu, takie anegdotki, chociaż oni uwielbiają je opowiadać, oni po prostu są mistrzami w tym, żeby pozakrywać samego siebie właśnie tymi anegdotkami o pasażerach, pasażerkach i pasażerontkach i no, są w stanie bez końca opowiadać o tym, a wszystkie te historie mają tę cechę, że są podobne do siebie. To w pewnym momencie się staje, wiesz, słyszałeś już tę historię, naprawdę. Tylko po prostu się zmienia osoba, miasto, ale pośród tych historii są i takie rzeczywiście, które wstrząsają odbiorcą. Ja tak miałem przynajmniej parę razy i to się odbija na tej płycie. Ale też wcale ta płyta nie jest zbiorem opowieści o pasażerach, ani nawet zbiorem opowieści o taksówkarzach. Ja sobie od nich czerpałem, co chciałem i to dosyć tak arbitralnie podejmowałem te decyzje. Nie jest to w najmniejszym stopniu uczciwy obraz taksówkarzy. Jeżeli coś jest uczciwego w tej płycie, to ja, w tym sensie jak mówię o sobie, i to, że ona jest współczesna, że to jest jednak złapane tu i teraz.
Też doświadczyłeś przez krótki czas pracy taksówkarskiej, ale w ogóle wydaje mi się, że jesteś człowiekiem, który łapie się różnych rzeczy, bo tutaj też mi przychodzi na myśl sytuacja charytatywna w trakcie pandemii, kiedy na przykład parzyłeś kawę w bajglach Króla Jana.
Tak, ale to nie róbmy z tego, wiesz, no, parzenie kawy to jest w ogóle skomplikowany proces. Tego się nauczyłem, że to jest, wiesz, najpierw musisz to wszystko wiedzieć.
Tak, no jak najbardziej.
Ja absolutnie tego nie umiałem. Gdyby nie wspaniała asysta bohaterskich pracowników Bajgli Króla Jana, to ja bym nic nie wyparzył. Żadnej kawy, nic, ani jednego latte, ani jednej amerykany, nic. Natomiast ci dobrzy ludzie pomagali mi w tym i w pracy taksówkarza też jest mnóstwo rzeczy, o których ja nie mam pojęcia, bo takie, wiesz, przejeżdżenie tam 2 dni nic nie daje zupełnie, jeżeli chodzi o wejście w głąb tego zawodu. Mi to dało tylko taką konstatację, że taksówkarz jest niewidzialny dla pasażera. Ale i że to też, że pasażer rzadko widzi tego taksówkarza po prostu. Właściwie w ogóle go nie widzi, bo też nie ma okazji, bo widzi tylko oczy w lusterku. I co? I tak naprawdę to nie jest jakaś wielka eksperiencja, ale na pewno mam w sobie i staram się, wiesz, ją podsycać, taką ciekawość. Małpią czasami po prostu, żeby dopytać, zajrzeć. Nie, to nie jest nic, nie ma nic to wspólnego z jakąś taką dziennikarską rzetelnością, że przez rok po prostu badasz wszystkie możliwe Nie wiem, masz iluś tam tych rozmów. Ja nie mam pojęcia nawet, jak to się robi, wiesz, takie badania masowe na jakiejś grupie zawodowej. Więc to jest bardzo nieudolne z mojej strony. Ale to, co jest szczere po mojej stronie, to właśnie ta ciekawość, że ciekawili mnie ci ludzie. I mieliśmy to dzięki Zuzie, która dobierała tych rozmówców, a też ci ludzie, z którymi ja sam rozmawiałem, to zawsze byli bardzo ciekawi ludzie. No bo jednak w ogóle jak ktoś chce z tobą porozmawiać, już nie tak w taksówce, tylko obok, że nie wiem, kładziesz Zooma na stole i namawiasz go na to, żeby ci godzinę swojego czasu oddał, to na ogół pewnie jest to jakaś ciekawa osoba, która chce się podzielić swoimi opowieściami. No i wiesz, i to jest, i to też właśnie się odbija w tym.
Pozwala spojrzeć trochę szerzej, można nawiązać.
Może tak, no.
Myślę, że tak. Co do tej działalności, to tutaj też jedną rzecz bardzo chciałbym wyróżnić, bo to jest coś, co mnie również bardzo zaciekawiło. Czyli czwarte ogólnopolskie warsztaty pisania tekstów piosenek, Sklejam słowa. Ja zaciekawiłem się tym pod tym kątem, czy pisanie tekstów nie jest czymś, do czego trzeba mieć jakieś predyspozycje, czy tego faktycznie się da nauczyć. Jak ty myślisz?
Oczywiście, że masz rację. Oczywiście, że masz rację. Ale mądry rabin w tej sytuacji powiedziałby, ale ty też masz rację. I wskazałby na tego, który mówi, no tak, ale jest to pewnego rodzaju, że tak to po staropolsku ujmę, craftsmanship, prawda? Że to jednak jest pewne rzemiosło, że możesz się nauczyć pewnych patentów, pewnych sposobów myślenia przy samej strukturze tekstu, przy szukaniu rymów, przy myśleniu o tym, jak podtrzymać uwagę odbiorcy. Nie po to, żeby pisać pod publiczkę, tylko żebyś ty jako pierwszy odbiorca swojego tekstu był w miarę zaciekawiony tym, co dalej napisałeś. Wydaje mi się, że jest jakiś zestaw takich prawd, które osoba pisząca teksty, autor, może przekazać innym. Z tym jednakowoż zastrzeżeniem, że jest milion dróg, czy nie wiem, jest w ogóle 8 miliardów dróg pisania tekstów. No bo naprawdę każdy człowiek na świecie może mieć własną drogę do napisania wspaniałego utworu literackiego i tych dróg jest naprawdę tyle co ludzi. No, jedne są trudniejsze. Ja jestem zwolennikiem tej teorii, że to jest jednak strasznie mozolna praca. Inne dla tych obdarzonych jaśniejszym umysłem są pewnie krótsze i to czasami jest jakiś po prostu iskra, palec Boży, czy Bóg wie co, czy też natura wie co. Już mniejsza o przyczynę. Dość, że spływa coś na człowieka i po prostu z palca pisze arcydzieło. Tak też można. Ale no na tym te sklejam słowa to właśnie jest fajne o tyle, że to jest znowu zderzenie bardzo różnych spojrzeń. Tam są bardzo różne drogi pisania tekstów. Ci wykładowcy to są różni ludzie z różną wrażliwością. I to jest też ciekawe z punktu widzenia uczestnika takich warsztatów, że oto rano ma zajęcia z kimś, kto właśnie mówi, musisz siedzieć i strasznie ciężko pracować, 2 linijki dziennie to jest sukces. A później wieczorem spotyka kogoś, kto mówi, odsuń to wszystko i po prostu otwórz strumień świadomości. I to też ma sens, no.
W pewnym zestawieniu, bo pół roku temu już ponad gościłeś u nas w NiUS Radiu Łukasza Sobańskiego i tam też wyhaczyłem takie zdanie, że jesteś krytyczny wobec siebie jako tekściarza, ale też od innych wymagasz więcej, powiedzmy. Nie przeszkadzało ci to w trakcie tych warsztatów?
Na pewno, tak. Ja jestem strasznym perfekcjonistą i to jest wspaniałe szczęście, że trafiłem na takich ludzi przy tym projekcie TAXI i przy tej płycie. I wszystkie osoby odpowiedzialne za graficzną stronę, Kuba Haremza i Marianna Czwojdrak, to czy osoby, no teraz jak zacznę wymieniać nazwiska, to nie skończymy tego programu, ale osoby, które pracowały nad wizualną stroną, nad teledyskami, nad wszystkimi rzeczami związanymi z tą płytą, to są to nie są ludzie, to są ambasadorowie po prostu aniołów na tym świecie, gdyż znosili to wszystko, te poprawki bez końca. I no staram się odpuszczać, wiesz, i wobec innych, i wobec siebie, ale rzeczywiście mam pewien taki rys perfekcjonizmu trochę, na pewno. Walczę z tym.
Ten rys perfekcjonizmu pomaga ci w pracy prawnika?
Nie wiem, czy akurat tam jestem perfekcyjny, ale no tak, nie przeszkadza, na pewno, jasne, nie? To, że wiesz, że masz nawyk czytania tego, co napisałeś, zanim to wyślesz dalej.
Na pewno nie.
To się przydaje w pracy prawnika, prawda? Że wiesz, jednak czytasz pismo przed wysyłką, a nie tam...
Rzuciłem tym hasłem oczywiście, żeby o te kwestie prawnicze trochę tutaj zaznaczyć je w tym kontekście, żeby cię zapytać, czy zapoznałeś się ze statusem artysty zawodowego?
Mhm. Nie, absolutnie nie zapoznałem się, jest mi temat to zupełnie obcy, o czym z przyjemnością informuję.
A myślisz, że powinno to zostać uregulowane?
Na dłuższą metę pewnie tak, ale diabeł zawsze tkwi w szczegółach przy regulacjach prawnych, więc to po pierwsze wymaga wnikliwej i fachowej analizy, o co niestety bardzo trudno w obecnej rzeczywistości politycznej, a po drugie pewnej znajomości tematu, którą absolutnie nie grzeszę, więc chętnie wrócę do tej rozmowy, jak się spotkamy wiosną i ja się zapoznam z tym pomysłem, o którym mówisz. Czy z tą regulacją, tak?
Trzymam.
Rozumiem, że to weszło w życie już, tak?
Nie, no to jest projekt na razie.
Właśnie. No, doświadczenie uczy, żeby o projektach aktów prawnych rozmawiać z pewną dozą ostrożności, bo to się zawsze może zmienić.
Na razie jest to. Wywołałeś hasło polityka i ja też zauważam, że dziennikarze w rozmowach z tobą bardzo lubią ten temat poruszać polityczny, ale ja nie chcę tutaj, żebyś mówił aż tak dużo, rzucał nazwiskami, bo też się to nie zdarza z twojej strony, ale mam...
Mhm. W przypadku niektórych ministrów jednakowoż tak. Tak.
Okej.
Jak na przykład nazwisko Czarnek, to już mi parę razy w gardle stanęło ością.
Tak, ale mimo wszystko, powiedzmy to w kulturalny mimo wszystko sposób.
No tak, no to tak, wiadomo.
Oczywiście. Więc pytanie, mam nadzieję, trochę humorystyczne. Łona w polityce.
No nie, wiesz co, wydaje mi się, że <laughs> ja wiem, że człowiek coś takiego powie, a później się staje kukizem, więc może żeby... Nie, ale wydaje mi się, że wiesz, jednak Mi się podoba to, że wiesz, ja się czuję spełniony przede wszystkim, jeżeli chodzi o dzielenie się swoimi poglądami na rzeczywistość. Po pierwsze dlatego, że robię muzykę, robię rap, w tym sensie, że piszę słowa. I to jest wspaniała przestrzeń do tego, żeby realizować tę taką wewnętrzną potrzebę autoekspresji. Coś, co wydaje mi się, że ma każdy a ja mam to szczęście, że mogę to realizować i bardzo się z tego cieszę. I wydaje mi się, że jest milion lepszych sposobów oddziaływania na życie publiczne niż polityka. Mówię to z własnej perspektywy tylko. I ani myślę zostawać politykiem, bo też jakby nie podobają mi się, jako wiesz, nie chciałbym mieć, nie wiem, nie spotykać się towarzysko z politykami, wiesz, wolałbym się spotykać z muzykami, no to jest jednak fajniejsze środowisko. I tak sobie myślę, że Paweł Kukiz pewnie żałuje swojej decyzji, wiesz, dzisiaj, nie? Jak już jest tam na liście PiSu skończył.
No pokazała historia, że może niekoniecznie dobrze, że muzycy się w to angażują, bo też Paweł Kukiz nie jest jedynym przypadkiem. Tutaj też mówię o raperze.
Mhm.
Tutaj też mimo wszystko, tak jak wspomniałeś, jesteś zaangażowany nie jako polityk, jako raper, jako człowiek po prostu. No i oczywiście pytanie, bo twoja płyta 2 dni przed wyborami się pojawi, czy na wybory trzeba iść?
Na wybory trzeba iść, oczywiście, że tak, koniecznie, jasne. Bez dwóch zdań, jak najbardziej. Z miliarda powodów, no jak się zacznę rozwodzić, to nie skończymy, ale wydaje mi się, że wiesz, że oczywiście, że mają rację ci, którzy mówią, że pojedynczy człowiek ma niewielki wpływ na rzeczywistość, tylko nie idąc na wybory, w ogóle rezygnujesz z jakiegokolwiek wpływu na rzeczywistość. To jest najważniejszy powód, dla którego warto iść. No a jakby, wiesz, sposób naszej rozmowy w sferze publicznej i jedyny moment, kiedy możemy wyrazić swoje zdanie, to są właśnie wybory tak naprawdę. Nie forum, nie Facebook, nie X, nie wiesz, nie cokolwiek innego, nawet nie marsz. Marsze są bardzo ważne, ale to nie one decydują o wyniku wyborów, tylko same wybory decydują o ich wyniku, jak zresztą zasady logiki nakazywałyby przypuszczać. I tylko w ramach wyborów parlamentarnych jesteśmy w stanie decydować o składzie parlamentu, w żaden inny sposób. I to naprawdę od nas zależy, czy trafią tam osoby światłe, o jasnych umysłach i genialnych horyzontach, czy idioci. To naprawdę od nas zależy, więc idźmy na wybory. Idźcie na wybory. Aj?
Bardzo piękna puenta, wydaje mi się, na koniec, ale jeszcze, żeby nie skończyć już tematem politycznym, to mam do ciebie na sam koniec pytanie jako ambasador honorowy. Czy Prawobrzeże to jeszcze Szczecin?
No tak, oczywiście to jest Szczecin. Wiesz, wiadomo, że ja na Prawobrzeże czasami mówię Polska, prawda? No bo jednak wydaje mi się, że ta granica na Odrze jest jakaś. I Ale Prawobrzeże to wspaniałe, wiesz, wspaniałe miejsce, no, zielone bardzo, co dla Szczecinianina z Lewobrzeża też nie jest zaskoczeniem, że miasto może być zielone, bo Lewobrzeże też jest bardzo zielone, ale no pewnie, że Prawobrzeże to też Szczecin, jak najbardziej.
To cieszę się, że wyjaśniłeś ten konflikt, który...
A miałeś wątpliwości, tak?
Ja nie, aczkolwiek wiele osób po mojej przeprowadzce sugerowało mi, że to już, że mieszka...
Nie, okej. A, że mieszkasz z Niemiec do Polski się przeprowadziłeś, no jasne, no tak.
Tak, <laughs> dokładnie, dokładnie. A że jeszcze na Zdunowie, to nawet nie mówię, bo to już sam koniec.
No jasne, ale ile teraz, powiedz mi, dojazd do pracy ci zajmuje?
Dojazd do pracy zajmuje mi około godziny.
Okej. This is something.
Tak.
No, a wcześniej?
A wcześniej 40 minut około.
40 minut, okej. No właśnie, czyli tak w liczbach bezwzględnych, jak już się porównasz, to nie jest tak źle, nie?
Wiesz co, ale to ma również swoje plusy, bo na przykład mogę sobie posłuchać muzyki, nadrobić książkę, której nie mam czasu poczytać, mogę usiąść sobie w autobusie, mam mnóstwo czasu, żeby to nadgonić.
Mhm. Okej. Mhm. No jasne. W porządku. No, godzina to już robi wrażenie, rzeczywiście.
Coś można przeczytać.
Tak, no właśnie, tak, to jest wyzwanie. Możesz do tego tak podejść i słusznie, że czytasz.
To jak już tak o książkach wspomnieliśmy, to jeszcze na koniec. Co ostatnio czytasz?
Czytam <sighs> cztery książki naraz, ale teraz w tej chwili Karoliny Przewrockiej Aderet Polanim o aszkenazyjskich Żydach pochodzących z Polski, którzy na przestrzeni dziejów nowożytnych Izraela tam się przyczyniali do jego rozwoju, albo po prostu przyjechali. No w każdym razie bardzo ciekawe historie. Mam też na swoim Shelf of Shame wspaniałą książkę Niechciani, Nielubiani o historii warszawskiego rapu. Naprawdę świetnie napisana rzecz. I aż żałuję, że po prostu, wiesz, tak zmęczony się kładę spać, że po połowie strony czasami zasypiam. I co jeszcze? A słucham z kolei teraz Fundacji Asimowa, tak? Chyba Asimowa właśnie. I też to jest bardzo dobrze napisana rzecz i przeczytana.
No coś, co zawsze twoich fanów ciekawi, wydaje mi się, co Łona w tym momencie czyta. Dziękuję ci, Adamie, że znalazłeś czas, żeby wpaść do nas i porozmawiać. Moim państwa gościem był Adam Zieliński, Łona.
Bardzo dziękuję. Elo.
Rozmowa dnia w NiUS Radiu.